Zobaczcie sobie filmiki. Jerusalem, COVID Dance. Przecież tam szpitale są puste. Zobaczcie sobie u mnie na Twitterze. Szpitale są puste. Zamiast pacjentów leżą pluszaki. Od lądowiska dla helikoptera po alejki w parku szpitalnym. Wszyscy tańczą. A gdzie pacjenci? A kto ich leczył? W jednym takim performance pokazano chyba na odcinku kilometra, jak tańczy cały szpital. To co, pacjenci byli sami? Zostawieni przy łóżkach? Ludzie, jak wywaliliście kamieniem, kijem w parapet, bo ja bym walił kamieniem w okno, jak waliliście kijem w parapet, jak wasze rodziny, wasi najbliżsi umierali w karetkach pod szpitalami, to ci, co teraz żądają ukarania Niedzielskiego, wówczas klaskali, aby wprowadzić przymusowe szczepienia, aby wprowadzić paszport covidowy, aby zamykać nas w domach, a tych, którzy się zaszczepią, wyrzucać z pracy. To mówią ci politycy od prawa do lewa, którzy w tej chwili jadą po Niedzielskim. Nie bronię gościa. Pan wiesz, panie Niedzielski. Ale uważajcie na fałszywych proroków. Oni naprawdę myślą, że my już zapomnieliśmy o tym wszystkim.